Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd Reserved. Będą też nowości. Zacznijmy od tego, że jak zawsze w opisie znajdziecie moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które ostatecznie zamówiłam, tak na wszelki wypadek, jakbym gdzieś tutaj coś przekręciła. Na sobie mam sukienkę w panterkę, rozmiar M. Yy, o ile dobrze pamiętam, to wykonaną w stu procentach z wiskozy. Bardzo przyjemny materiał, jakoś bardzo się nie gniecie, taki już grubszy nieco, typowo jesienno-zimowy. Sukienka ma kieszenie, zapinana jest na guziki i ma też w pasie pasek. <laughs> Pasek ma w pasie. Tutaj ma jeszcze szlufki, także ja sobie najpierw ten pasek z tyłu zawiązałam, a później z przodu, dzięki temu wyeksponowałam talię. Rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim, także mam tutaj troszeczkę więcej objętości materiału. Guzik można sobie zawsze rozpiąć jakiś od spodu czy od góry, jeżeli wolicie więcej przewiewu, jeżeli chcecie na przykład założyć coś pod spód. Jeżeli chodzi o długość, to jest to długość trzy czwarte przy metrze sześćdziesiąt wzrost. Kolejna sukienka, tym razem rozmiar S, chyba nie było M-ki, bo ja tak zazwyczaj biorę jednak w Reserved sukienki w rozmiarze M, natomiast rozmiar jest odpowiedni i ta już jest wykonana z cienkiego materiału, także jest cieńsza niż ta w centki. Dodatkowo jest zapinana na powlekane guziczki i takie, wiecie co, gumowe pętelki. Nie przepadam za czymś takim, natomiast była tak ładna, a wiedziałam, że te guziki takie będą, że się skusiłam. Nie ma kieszeni, nie ma podszewki, pomimo tego, że materiał jest dosyć cienki i ma jeszcze tutaj, o, widzicie co? Szarfę znowu odwiedzioną najpierw do tyłu, później do przodu, żeby to po prostu ładniej wyglądało. Ja tak się noszę. Podoba mi się, jest naprawdę ciekawa i to już jest długość przy moim wzroście siedem ósmych, zatem jest dosyć długa, ma też fajne rękawy, to są też rękawy o długości siedem ósmych, widać zegarek, co ja lubię. Tutaj mają ściągacz, mają gumę, natomiast jest luźno, także nigdzie tutaj nie czuję żadnego dyskomfortu. W dodatku sukienka, jako że jest z cienkiego materiału, to przebija, także wiecie co, widać tutaj moją bieliznę cielistą przy tym dosyć mocnym oświetleniu. Jeżeli chodzi o ubieranie się pod spód, na przykład jeżeli byście założyły jakieś grube, czarne rajstopy, no to będzie widać jednak to odcięcie. Kolejna sukienka, dzisiaj będzie trochę sukienkowo, bo nie, nie zauważyłam tego, jak robiłam zamówienie, że akurat mnie jakoś naszło na sukienki. Ta sukienka ma rozmiar S i wykonana jest z materiału, który jest taki jakby lekko gnieciony, także jest jakby strukturalny. Nie jest to taka, wiecie, standardowa gładka wiskoza, natomiast bardzo przyjemny dla ciała. Rękawy prawie że siedem ósmych, one tutaj mają ściągacz i dosyć wygodnie się je wywija. Powiem Wam szczerze, że wyżej już nie pociągnę, <laughs> bo gdzieś mnie ręce blokują. Natomiast, natomiast trochę można, ja lubię podwijać rękawy, mi to pasuje. Jest dosyć głęboki dekolt i brakuje tu guzika, dlatego widziałyście przed chwilą biustonosz, bo tutaj powinien być jeszcze guziczek, natomiast nie, nie, nie w sensie, że jest urwany, po prostu go nie ma i ja tu bym się spięła po prostu agrafką albo jakąś taką mini broszką.
Zapinana jest odtąd już do samego dołu na guziki. Sprawdźmy, czy ma kieszenie. Nie ma kieszeni, jest dosyć cienka, ale materiał nie przebija, także w porządku, ładnie dopasowana w talii. Uważam, że rozmiar jest odpowiedni. Ta sukienka bardzo mi się podoba i będę nad nią się zastanawiać. Jeżeli chodzi o długość, no to jest to takie, powiedzmy, że trzy czwarte, no już coś między trzy czwarte a siedem ósmych. Tak uważam. Bardzo mi się podoba, no i będziemy myśleć. A teraz zmiana, kamizelka i spódnica. Na sobie mam kamizelkę w rozmiarze M, jest to rozmiar odpowiedni, oraz spódnicę w rozmiarze S. Jeżeli chodzi o kamizelkę, to jest wykonana z cienkiego materiału. Tutaj do tej wysokości macie podszewkę. Spójrzcie, jaki piękny dekolt, no i przepiękny kolor czerwony, do tego złote guziczki, ich niezbyt wiele i baskinka. Pamiętacie, kiedyś maski, baskinki były bardzo modne. Ja wtedy w baskinkach nie chodziłam, natomiast w połączeniu z tego typu spódnicą, no może nie konkretnie z tą, uważam, że baskinka wygląda bardzo fajnie. Także wow, podoba mi się. Z tym, że tak jak mówię, troszeczkę inny kolor spódnicy bym tutaj akurat dobrała. Wracając do kamizelki, to jest tutaj troszkę luzu, także myślę, że spokojnie jakąś taką dobrze dopasowaną koszulę albo golfik, czy jakąś bluzkę takiego z cienkiego materiału będzie można założyć pod spód, bo jak dla mnie jest to typowo kamizelka jesienno-wiosenno-zimowa, w sensie nie letnia, bo jest wykonana z poliestru i po prostu byłoby mi latem zbyt gorąco. Jeżeli chodzi o spódnicę, to jest na gumę i składa się z dwóch warstw materiału, z podszewki czy tam halki oraz z wierzchniej, z wierzchniego materiału i on jest taki troszkę cięższy. Także ładnie się układa, bardzo ładna krata. Krata jest teraz też bardzo modna, widzę wiele ubrań właśnie w kratę. I tak się prezentuje w całości, a na nogach mam kowbojki, są to kowbojki marki Ryłko. Często mnie pytacie o buty, w których mierzę, także może będę po prostu podawać linki pod każdym filmem. Jeansowa sukienka, mam rozmiar M, jest to rozmiar odpowiedni, zapinana jest na zatrzaski i zatrzaski z zewnątrz są w kolorze rose gold. Mamy też zatrzaski na rękawach. Ten jeans jest dosyć gruby, także jest to zdecydowanie taka zimowa propozycja, tak bym powiedziała. Bardzo ciekawy nadruk, spodobał mi się ten wzór, który jest na sukience. Sukienka dodatkowo ma szlufki i ma taki cienki pasek, jest rozpinana cała. Tak się prezentuje z tyłu, no ja standardowo się spięłam, związałam w taki sposób, jak lubię. Nie ma kieszeni, oczywiście nie przebija, no bo to jeans. I tak się prezentuje, jeśli chodzi o krój. Także jak widzicie, tutaj w biodrach jest dobrze dopasowana. Na pewno rozmiar mniejszy u mnie w biodrach by nie przeszedł. No i tak by wyglądała, gdybyście ją zawiązały standardowo. Jeżeli chodzi o długość, no to przy metrze sześćdziesiąt, tak nawet sprawdzam, idealnie przed kolanko.
Kolejna spódnica, tym razem czarna. Spódnicę mam w rozmiarze S, a bluzkę, a w zasadzie jest to taki sweterek w rozmiarze M. Jeżeli chodzi o bluzkę i ten rozmiar M, to on nie do końca jest dobry. Spójrzcie, jak leży w ramionach. W złym miejscu przechodzi szew. Także tutaj zdecydowałabym się na rozmiar większy, jeżeli już bym go chciała kupić. Natomiast wykonany jest z grubej dzianiny, a ma krótki rękaw. Jeszcze jakbym miał ten rękaw dotąd, to jak dla mnie w porządku, natomiast tak obawiam się, że byłoby mi trochę chłodno. Świetnie się sprawdzi na pewno pod kardigany czy pod marynarki, jeżeli naprawdę chcecie być tak grubiej ubrane, bo jest to taki solidny, gruby materiał. Bardzo mi się spodobał ten kołnierzyk. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej jakichś takich swetrów z dobrym składem, to zapraszam Was, bo niebawem będzie mój przegląd reserved Premium i tam naprawdę w dobrych cenach można kupić swetry z fajnym składem. Także tutaj nie do końca jest dopasowany ten rozmiar i sięga gdzieś dotąd. Jeżeli chodzi o spódnicę, rozmiar S jest rozmiarem odpowiednim. Spódnica nie ma kieszeni i ona jest zakładana. Tutaj ma dwa guziczki, więc jeżeli byście zmieniły swój rozmiar nieznacznie, to można je troszkę przesunąć w prawo lub w lewo, żeby ją nieco powiększyć lub nieco pomniejszyć i nadal będzie Wam służyć. Dodatkowo tutaj jest sprzączka i strasznie dużo paska, nie wiedziałam, co z nim zrobić, więc go zostawiłam tak. Materiał jest gruby, nie przebija, no i długość takie siedem ósmych, już prawie że maxi przy moim wzroście. Tutaj mamy zakładki, niewiele, trochę szkoda, dlatego że no, ja nie lubię ryzykować podmuchów wiatrów, chociaż powiem Wam szczerze, że ten materiał jest dosyć gruby, ale nie ma też żadnej podszewki, żadnej dodatkowej tkaniny pod spodem, która by dodatkowo gdzieś tam zabezpieczała. Czerwona sukienka z bardzo przyjemnego materiału, bardzo przyjemnej, dość elastycznej dzianiny. Mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni. Sukienka ma przepiękny dekolt, dosyć głęboki, ale nie widać biustonosza, więc jest na plus. I rękawki, spójrzcie, gdzieś tak do łokcia powiedzmy są bufiaste, a później są już ładnie przylegające do ręki. Łatwo się je też podwija, można je zupełnie podwinąć, można z nimi troszkę popracować. Jeżeli lubicie podwijać rękawy, to tutaj macie duże pole do popisu. Tak leży w ramionach. Jeżeli chodzi o dopasowanie do talii, no to powiedzmy, że ok, no tutaj trochę mi materiału zostaje, natomiast no znacie mnie zapewne. I wiecie, że ja bym tutaj i tak dołożyła pasek. Mam akurat czerwony, przepiękny pasek z Pinko i pasowałby tutaj idealnie. I sukienka tak się prezentuje w całości, bo gdzieś tak na wysokości kolana przy moim wzroście ma dodatkową falbanę. Natomiast materiał jest bardzo przyjemny. Jest to już taka sukienka może bardziej z myślą o Wigilii, o świętach, o jakichś takich, wiecie, przyjęciach firmowych około świątecznych. Myślę, że się świetnie sprawdzi.
Ale się zrobiło jasno. Ostatnia sukienka na dzisiaj, sukienka w rozmiarze M, rozmiarze odpowiednim, dzianinowa, natomiast tutaj już jest materiał w taki prążek, bardzo przyjemny. Mamy golf, który nigdzie nie ciśnie. Tutaj jest podwójnie złożony materiał, mimo to jest w porządku. Raglanowe rękawy, także szew przebiega w odpowiednim miejscu. Jest to kolor taki jasny, kremowy. Tak się prezentuje z tyłu, tak się prezentuje w całości. Długość tuż za kolano w moim wypadku. Jeżeli chciałabym ją nieco skrócić, to wystarczyło byłoby zrobić tak i tutaj założyć na przykład pasek i wyglądałoby to też bardzo ładnie. Natomiast ta sukienka bardzo mi się podoba, ja lubię takie sukienki typu bodycon, no i będę się nad nią zastanawiać. Elastyczność taka i taki dosyć jest gruby i zbity ten materiał, także myślę, że będzie się dobrze nosić. To były wszystkie rzeczy, które zamówiłam tym razem. Piszcie mi, jeżeli coś Wam się wyjątkowo spodobało, co myślicie o nowościach właśnie w Reserved. Jeżeli macie ochotę na więcej, jeżeli macie ochotę na swetry, to zapraszam na następne odcinki. Poproszę o łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli lubicie zakupy. No i cóż, i do zobaczenia następnym razem. Pa!